Widzicie, po ostatnim strzale też jeszcze przenoszę na następny cel. Dlatego, że normalnie w boju, czy w ferworze walki, czy w nerwach, będziecie strzelać dotąd, aż się zorientujecie, że naciskacie język i jest dupa zbita. To naprawdę trzeba być bardzo ostrzelanym, żeby widzieć. Teoretycy zaraz wygłaszają jakieś głupoty, to jest nieprawda. Strzelasz i nie wiesz, kiedy masz pusto, wierzcie mi. Zazwyczaj nie zorientujesz się, jeżeli cały czas masz przyrządy, patrzysz na przyrządy, a nie jest takie zerknięcie. Są szkoły takie, że strzelam i sprawdzam tu. Jedni mówią źle, inni mówią dobrze. Ja to kiedyś też preferowałem, ale chyba wolę wrócić tu i w razie czego, bo jeżeli nie oddałem strzału, to i tak, i tak muszę wrócić z tą bronią, bo muszę zobaczyć, co się zadziało. Czy dobicie, przeładowanie, czy wyciągnięcie, zejście i usunięcie jakiegoś głębszego zacięcia, czy po prostu widzę, że pusta komora, to już tu widzę, wracając, tu widzę pusta komora i szybka zmiana wtedy, tak? Ale to za bardzo, za dużego sensu nie ma, bo czy tak, czy tak, jeżeli nie nastąpił strzał z bronią, trzeba wrócić z powrotem do siebie. To, co mówiliśmy. Nie grzebiemy przy broni tu, nie bawimy się tam daleko. Wszystko robimy tutaj.